Czym jest rasizm? Czym różni się rasizm od świadomego wyboru tego, co chcemy w życiu? Czyli na ile Polska jest rasistowska, na ile nie jest rasistowskim krajem, jaka jest różnica, czyli jak tak naprawdę my się czujemy, jak wybieramy, jak dokonujemy wyborów. Moim celem tego wideo nie jest osiągnięcie tego, żeby ktoś się ze mną zgadzał, czy przedstawienie jakiejś opinii. Moim celem na TheSwitch jest pokazanie, w jaki sposób niezależnie konstruować opinie obiektywne z wewnątrz siebie, z kreatora, a nie podążanie za tym, co społeczeństwo ci podało, nie za tym, co powtarzają w mediach, nie za tym, co rząd przedstawia jakieś statystyki, nie za tym, co inni powtarzają, czy jak się czują, tylko kreowanie z góry, wiesz, czegoś mądrzejszego, inną inteligencją kierowanie odpowiedzi. Na Facebooku jeden z moich przyjaciół, znajomych zamieścił informację odnośnie tego, że statystyki w Polsce pokazują, że coraz więcej prokuratura wyłapuje co roku coraz więcej spraw, czy oskarża coraz więcej osób o rasistowskie czy ksenofobiczne ataki, czyli że takie ataki mają miejsce i coraz więcej pokazują, rząd pokazuje statystycznie, że coraz więcej 2015, 16, 17 rok, coraz więcej tych ataków przez dekadę i tak dalej, coraz więcej tego się dzieje. Więc ktoś patrzy na taką statystykę i może pomyśleć, o tak, w Polsce coraz więcej jest rasizmu, coraz więcej jest tego strachu, coraz więcej jest tej ksenofobii i tak dalej. Ja pytam, czy rzeczywiście tak jest? Czy to, że za komunizmu, w latach komunistycznych nie było żadnych rasistowskich ataków, nie było żadnych ksenofobicznych oskarżeń, przynajmniej prokuratura oficjalnie nie występowała na drogę wszczęcia, wszczynania tego typu postępowań, to czy to oznacza, że tych ataków czy tego typu rzeczy nie było, albo nie istniały w naszych sercach, albo w naszych umysłach? Także pytam, na ile statystyka, na ile rządowe stwierdzenia, na ile to, co społeczeństwo ma podane na tacy w mediach, które ciągle pokazują jakieś fałszywe, nieprawdziwe albo bardzo subiektywne, delikatnie mówiąc, informacje, na ile z tego możemy kreować własną opinię. Ja pytam znowu, czy to, że teraz zaczynamy dostrzegać, że w naszym społeczeństwie są ludzie czy pary homoseksualne, są lesbijki, czy to znaczy, że za komuny tego w ogóle nie było? Bo nie widzieli, ja w życiu nie poznałem, słuchajcie, żadnego geja, żadnej lesbijki za komuny, ani nie widziałem takiej osoby, ani nie słyszałem o takiej, ani nie widziałem żadnych par. Czy to oznacza, że homoseksualizm w Polsce w latach 80., 70. nie istniał? Czy tylko w naszych głowach albo na papierze statystycznym prokuratury, na papierze statystycznym rządu tego typu kwestie nie miały miejsca, ale czy miały miejsce w naszych sercach, w naszych umysłach? Słuchajcie, statystyka może być przedstawiana w różny sposób. Czy to, że nie wiem, w latach 80. nie było żadnych ataków rasistowskich, to oznacza, że rasizm nie istniał, albo czy to oznacza, że prokuratura w ogóle nie pracowała, a może w ogóle nie pracowała, teraz dopiero zaczęła pracować. Dlaczego? Dlatego wychwytywane są te sprawy, bo wcześniej nikt takich spraw po prostu nie prowadził. Jaka jest prawda? Ja zadaję pytania, które mają zmierzać do tego, żeby człowiek w sposób kreatywny, obiektywny, zwracając się do serca, do jakiejś większej obiektywności, zaczynał wyciągać wnioski nie na zasadzie liczb czy tego, co powtarzają inni, że o, rasizm zaczyna na świecie ewoluować, czy się rozwijać w Polsce, czy że ludzie w taki czy inny sposób się wypowiadają. Zobaczcie, tak samo w Stanach. W latach 80., 90. ja wychowywałem się w przekonaniu, że Stany są takim miejscem, gdzie różnorodność ras, żyją oni bardzo zgodnie i że nie ma rasizmu, czy rasizm tam się wygasił, tak, i że wszyscy sobie słodko żyją i tak dalej. A teraz mamy wydarzenia w Charlottesville i w innych miejscach, gdzie poruszenie nacjonalistów, czy wręcz jakichś nawet nazistów skanduje, że nie chcą ani w swoim otoczeniu homoseksualistów, ani nie chcą kolorowych, ani nie chcą innych ludzi jakichkolwiek, chcą tylko takich jak oni, zwykłych jakichś tam białych ludzi. Czy oni mają do tego prawo, czy to już jest rasizm, czy może to nie jest rasizm, czy może to jest wyrażanie tego, że w mojej okolicy chciałbym mieć takich ludzi jak ja. Czyli jeżeli jestem katolikiem, to mam ochotę żyć w katolickiej rodzinie, w katolickiej dzielnicy. A jeżeli codziennie rozkładam, niezależnie od godziny czy tego, co się dzieje, przykładowo dywan i modlę się do Allaha czy do innego Boga, to no, mogę chcieć współpracować z takimi ludźmi w środku dnia, może nie, bo ja nie mówię, żebyśmy byli za czy przeciw czemukolwiek. Ja mówię, że statystyka jest jakimś kłamstwem, bo w Stanach Zjednoczonych niby rasizm się wygasł, czy nie było rasizmu już w latach 90., dużo się o tym nie mówiło, a teraz jakoby się odrodził. Pytanie, czy to jest jakieś odrodzenie, czy po prostu ludzie zaczęli wyrażać swoją opinię odnośnie tego, co zawsze było i może tego nawet teraz jest mniej tego rasizmu niż kiedyś, tak? Bo Ziemia ewoluuje, podnosi swoją wibrację, nasza consciousness, nasza świadomość cały czas się zmienia i tego rasizmu, powiedziałbym, i w Polsce, i za granicą, i w Stanach Zjednoczonych, mimo tego, że są jakieś rasistowskie walki, mimo tego, że są jakieś propagandy, to możliwe, że mimo tego wszystkiego, tego rasizmu jest 2 razy mniej niż 20 lat temu, tylko po prostu nikt nie walczył rasistowsko, czy przeciwko, czy z rasizmem 20 lat temu, ponieważ masa kolorowych w Stanach nie była tak silna, żeby się w ogóle wypowiedzieć, albo była tak stłamszona. Może to był prawdziwy rasizm, tak? A teraz to, że kilku tam rasistów, czy 100, 200, czy 1000 ludzi w jakimś stanie protestuje pomiędzy mniejszościami kolorowymi, czy przeciwko tym mniejszościom, może to jest jakiś promil, może to jest jakaś drobna sprawa w porównaniu do tego, co było, zobaczcie, 10, 20, 30 lat temu w umysłach i sercach ludzi, czego na papierze nie zmierzysz.
a co mogłeś odczuć w danym kraju przykładowo, tak? Moje pytanie to, w jaki sposób oceniać sytuację, czy właśnie robimy to przez statystyczne, nie wiem, wnioski prokuratury o jakieś rasistowskie ataki, czy ksenofobiczne ataki, czy jakieś inne, czy przeciwko homoseksualistom, czy rzeczywiście jakoś inaczej można to podsumować, jak się zmieniamy i gdzie jest tak naprawdę prawda, czy tego rasizmu jest więcej dzisiaj, czy może było więcej kiedyś, ale był bardziej ukryty, a może dopiero ludzkość się budzi tak naprawdę, ale w taki nieumiejętny sposób, żeby wyrażać to, że przykładowo, jeżeli jest kraj, nie wiem, jakaś Islandia przykładowo, czy jakaś wysepka utopijna, gdzie na przykład 100% jest ludzi, nie wiem, katolików czy białych, może oni nie mają ochoty żyć z Afroamerykanami, może nie mają ochoty żyć z ludźmi, którzy wierzą w islam, czy których ja religii żadnej, znowu, ja żadnej religii nie popieram, ale też staram się nie być przeciwko jakiejkolwiek religii, bo wtedy ludziom się wydaje, że jestem przeciwko nim. A ja mówię, ja jestem przeciwko ciasnym poglądom. Nie jestem przeciwko nigdy człowiekowi, który ma taki sam umysł jak ja, takie samo serce, takie same oczy, taką samą duszę, tą samą duszę z tymi samymi emocjami, tylko jestem przeciwko podziałom tak naprawdę. Ale jednocześnie staram się uszanować większość w kraju, nie wiem, chrześcijańskim czy protestanckim, białym czy czarnym, że jeżeli oni jest kraj przykładowo, nie wiem, czarnoskórych obywateli, oni nie mieliby ochoty żyć z białymi czy z katolikami, to dlaczego ktoś miałby tego nie uszanować? Albo dlaczego ktoś miałby nazywać to rasizmem, słuchajcie. A to, że na ziemi aktualnie ludzie nie potrafią wyartykułować tego, że mam ochotę żyć z takim sąsiadem, a nie innym i nie jestem rasistą, tak jak ja przykładowo nie jestem. Mam przyjaciół dookoła świata, czarnoskórych Amerykanów, mam przyjaciół, mieszkam w Meksyku na co dzień. Niektórzy mają ciemniejszą skórę, niektórzy mają azjatyckie korzenie, inni znowu są typowo biali, ale mają co innego w sercu, Kubańczycy, Azjaci, różni przyjaciele z różnych stron świata. Także nie określiłbym się, słuchaj, rasistą, ale jednocześnie, jeżeli miałbym do wyboru mieszkać, nie wiem, w dzielnicy z taką czy inną religią, to wtedy może bym się określił przykładowo, albo z taką czy inną kulturą, że w kamienicy, w której mieszkam, niekoniecznie chciałbym, żeby o 20 ktoś rozpalił grilla na klatce schodowej i głośno robił sobie imprezę, bo w niektórych kulturach jest to zwyczajowo przyjęte, że tak odbywa się życie, albo że wieczorem dopiero zaczynamy żyć. A u nas w Polsce o 10, 11 wieczorem chcemy powoli spać, wygasić głośne radio i mieć już spokój, cisza. W innych kulturach dopiero wszyscy wychodzą do restauracji, czy zaczynają gotować spaghetti, obiad i tak dalej. I to jest naturalne prawo, że chcemy żyć w takiej dzielnicy, czy w takim kraju, czy z takim obywatelem, czy z taką religią, czy z takim kolorem skóry, a nie innym. I to nie jest rasizm. Rasizm to jest nieumiejętne, moim zdaniem, gospodarowanie tymi myślami, tym uczuciem, które popycha ludzi do tego, że mówią w taki brutalny sposób, ktoś tam nie chciałby z jakimiś Azjatami, czy ktoś nie chciałby z Meksykanami, z którymi ja mieszkam na co dzień, tak?
Ale ja całkowicie jestem w stanie to uszanować. Jeżeli Polska nie chciałaby Meksyku mieć w Polsce, to ja mówię, dlaczego mielibyśmy innych do tego zmuszać? Albo jeżeli jakiś czas temu połapałem się w tym, że jeżeli 60 czy 70% Polaków przykładowo może nie chce multikulti, nie chce mieszanki narodowościowej różnej, czy różnoskórych obywateli, czy tymczasowych przybywających w naszym kraju, to dlaczego ja miałbym tego nie uszanować? Czy łatwiej jest mi uszanować to, na co większość ma ochotę tutaj? Tak walczymy o demokrację notabene. Czy łatwiej jest mi uszanować to, że ten kraj chce być jednolity? Czy łatwiej mi się może przeprowadzić gdzieś, jeżeli ja chcę mieć multikulti, to mogę się przeprowadzić do Malezji, mogę jechać na Filipiny, mogę mieszkać w Meksyku tam, gdzie jestem, mogę jechać na Hawaje, mogę być w Nowym Jorku. Łatwiej jest zrobić to, czyli zrobić coś dla siebie indywidualnie, zrobić tak, jak ja czuję, niż przeciwko 50 czy 80% ludności w danym kraju, nie wiem, chrześcijańskim, katolickim, protestanckim, islamskim, muzułmańskim, tak? Protestować, że ja chcę coś, bo ja chcę, tak? Mimo tego, że jestem w 10 czy 30%. Także to są grube pytania. Tak samo, słuchajcie, można pójść w tych pytaniach dużo dalej. A co z tolerancją w stosunku właśnie do par homoseksualnych, do ludzi, którzy naturalnie są tutaj, w tu i teraz i są obywatelami naszym kraju i chcą się wyrażać, tak? Ale ten kraj nie jest w niektórych miejscach czy w niektórych kulturach nie jest gotowy na tego typu rzeczy. Ja z obiektywnej perspektywy przebudzenia, ja mówię, że jeżeli kraj nie jest gotowy na mnie, czy na to, co mówię, czy na to, kim jestem, czy chcę biegać gdzieś, nie wiem, w taki, a nie inny sposób po mieście, czy półnago, to przeprowadzam się tam, gdzie to jest naturalne, gdzie to jest możliwe, gdzie mogę chodzić, słuchajcie, w shortach cały dzień, bez koszuli, półnago, w Cancun, czy w Meksyku, czy w innych ciepłych miejscach i to jest normalne. Nie muszę tego robić w Szczecinie, żeby ludzie dziwnie na mnie patrzyli, czy w Warszawie, czy gdzie indziej narzucać im swoją wolność przykładowo, ale nie chciałbym iść w tym kierunku, bo jednocześnie tolerancja, słuchajcie, w innych mogłaby się zrodzić na tyle, żebyśmy tolerowali wszystkie zachowania, jeżeli nie zaburzają one wolności, możliwości innych ludzi. Dlaczego nie? Ale jednocześnie ja staram się uszanować to, żeby nie zaburzać, nawet jeżeli czyjeś przekonania są ciaśniejsze, to mi łatwiej się jest przenieść, czy być w miejscu z tymi ludźmi, których poglądy będą bardziej otwarte, będą zbliżone do moich, niż przekonywać całą resztę, tutaj czy gdzieś indziej, że życie mogłoby wyglądać inaczej, czy kraj mógłby być bardziej otwarty, czy bardziej zamknięty, tak? Niech kraj, niech ludzie ewoluują w swój własny sposób, niech każdy zajmie się sobą, bym powiedział, a my bądźmy w miejscach tam, gdzie pozwala nam na to kultura, ty masz być sobą i wszystko pięknie może się ułożyć w twoim życiu i dusza może się realizować.
Także znowu wracamy do subiektywnych, obiektywnych statystyk, czy rasizmu na świecie jest więcej, czy mniej. Moim zdaniem jest coraz mniej. To, że ludzie wyrażają ten rasizm, czy w nieumiejętny sposób mówią o tym, że chcą być z danymi ludźmi bliżej, a z innymi dalej, albo niektórych nie chcą mieć koło siebie, to jest wyrażanie w siebie w nieumiejętny sposób, czasami agresywny, czasami nawet wojenny. Ale zobaczcie, że kiedyś to były krucjaty i mordowanie się, a teraz ludzie robią manify, manifestują to, czyli już nie prowadzą krucjaty na Bliski Wschód, żeby wymordować wszystkich, chociaż niektóre kraje wciąż tak robią, tak? Stąd mamy Irak, Afganistan, czy wojny trwają łupiące inne kraje z paliwa, ze złota i tak dalej. Tam nie ma żadnej walki o demokrację, moim zdaniem, tak? Także to jest wiele rzeczy politycznych, ale dotyczy tego, żeby kształtować własną umiejętność intelektu, ćwiczyć w obiektywności z kreatorem, co się naprawdę dzieje na świecie, tak? Gdzie jest prawdziwa prawda, gdzie jest obiektywność, czy my jesteśmy coraz lepsi, czy na świecie jest coraz więcej rasizmu, bo ktoś tam manifestuje, bo gdzieś tam walczą, bo gdzieś tam się przypychają. Zawsze przypychaliśmy się w sercach. To jest przypychanka z własnym sobą, można powiedzieć, z własną akceptacją. Dlatego mamy taki problem z innością czasami, tak? Ale głównie powiedziałbym, że nie zawsze to jest rasizm, często to jest nieumiejętne doświadczanie i wyrażanie siebie i stąd ta walka. Także można by schłodzić te emocje i przejść do dyskusji, czym tak naprawdę jest rasizm, albo jak można podzielić życie na ziemi. Jeżeli ktoś chce mieszkać, nie wiem, w takiej dzielnicy z takimi ludźmi, niech sobie mieszka. Dlaczego nie? Dlaczego mielibyśmy zabraniać? Albo większości kraju kazać, żeby mieli się wymieszać albo zrestrukturyzować, mimo tego, że połowa kraju nie chce, tak? Można wtedy nie tyle zrobić podział, ale naturalnie przebranżowić się, czy przenieść się tam, gdzie wszystko gra. I każdy może żyć, moim zdaniem, w tym kraju i w innym, w takim miejscu, gdzie wszystko gra, wszystko się zgadza dla niego. Słuchajcie, mamy XXI wiek, wszystko może się zmienić na przestrzeni kilku, kilkunastu lat. Może dokonać się taka zmiana, przebudzenie na planecie, tak jak niektórzy moi znajomi się budzą, niektórzy są oświeceni, ich spostrzeżenie na temat życia jest całkiem inne i stawiają się w takich miejscach z takimi ludźmi, gdzie jest piękno. Tam nie ma żadnej wojny, nie ma żadnego zagrożenia, nie ma żadnych problemów, jest tylko tolerancja i miłość. Tego Wam życzę. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia. Cześć.